Na przedostatniej części walnego zgromadzenia członków S M L W, która odbyła się w ubiegły czwartek, spotkali się mieszkańcy osiedla Sobieskiego. Na dwa tysiące dwieście osiemdziesięciu uprawnionych do głosowania na sali było ich obecnych sto dwanaście. Zebranie tradycyjnie już rozpoczęło się od wyboru prezydium i komisji. Przewodniczącym piątej części walnego zgromadzenia został Wacław Kerpert, który już na samym początku dał do zrozumienia, że obrady będzie prowadził silną ręką.
Komisję wybory do Rady Nadzorczej na kadencję. Ponieważ jest to zebranie wyborcze, a z doświadczenia wiemy, że te zebrania czasami się bardzo długo ciągnęły, więc proszę, żebyśmy wszyscy szanowali swój czas, żeby dyskusja była merytoryczna i mam nadzieję, że uda nam się jakoś to sprawnie wszystko poprowadzić.
I to się właściwie udało, choć nie zabrakło drobnych zgrzytów. Kandydat do Rady Nadzorczej Andrzej Kuryłowicz na przykład po raz kolejny wyraził swoje oburzenie faktem, że osoby startujące w wyborach po zaprezentowaniu swojej sylwetki nie mogą uczestniczyć w dalszej części zebrania.
Jeżeli my jesteśmy w połowę zebrania, to na jakiej podstawie tę połowę zebrania jesteśmy?
W ubiegłym roku został przyjęty wniosek, że w, w, jeżeli są wybory, y, kandydaci, którzy y, nie są obecni y, na danej części walnego zgromadzenia, bo, bo to nie jest ich część, żeby mieli prawo y, y, zaprezentowania swojej kandydatury. I stąd Państwo zostaliście zaproszeni, bo ten wniosek został przyjęty.
Na poprzednich częściach walnego zgromadzenia kandydaci do Rady zazwyczaj tylko pokazywali się wyborcom.
Inni Państwo będziecie podejmowali decyzję, że coś sobie tam oskarżać, to się bardziej podoba, a to mniej.
Tym razem jednak mieszkańcy osiedla Sobieskiego zażyczyli sobie, aby każdy z nich również kilka zdań o sobie powiedział.
Proszę bardzo.
Niektórzy kandydaci jednak trochę przedobrzyli.
Dobrze, pro, proszę. Dobrze, chwileczkę. Może, może jeszcze, proszę ciszej. Proszę ciszej. Proszę jeszcze jedno zdanie pana i dziękujemy.
Jeżeli, jeżeli zanudzam niektórych osób, to dziękuję bardzo.
Po wyborach przeprowadzonych zaraz po prezentacji kandydatów była przewidziana dyskusja. Jednak w związku z tym, że nikt nie chciał dyskutować, trzeba było ogłosić przerwę, podczas której komisja wyborcza zliczała głosy. Dopiero po prawie dwóch godzinach obrady zostały wznowione. Wszystkie uchwały, w tym te dotyczące udzielenia absolutorium członkom zarządu S M L W, zostały podjęte niemal jednogłośnie.